Witajcie w kolejnym odcinku, zagramy w Serious Sam pierwsze starcie. Ja jestem ByQ i co? Let the ass kicking begin! A patrzcie, jak mnie chciałem wziąć na cztery pazurki. Ale ja mam odpowiednią obcinarkę do takich pazureczków, paznokietki, takie paznokietki mnie straszą. Dobra. Zapisik oczywiście i co? Już słyszę harpie wiedźmy. Chyba pocisnę je z naszego pium-piumka. No i wystarczy amunicji. Bo niestety, ale może się tak zdarzyć, że troszeczkę tej amunicji braknie. Dobra, ale jednak starczyło. W miarę. Już słyszę, że jakiś sąsiad akurat postanowił obrazek zawieszać w trakcie mojego nagrywania. No, chwała mu w każdym razie. Co jeszcze? Jeszcze nie zdechłyście wszystkie? O, o, tak bardzo spudlić. Rozerwałem ją na strzępy. Dobra, podnosimy te wszystkie ładne, smaczne znajdźki. Opsa. Wow! Okej, ten skurwiel mnie zaskoczył. Okej, to, to, to było niezłe. To, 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 za to należy się szacuneczek. No, nawet obrażenia od upadku nie dostałem. Analiza. Mhm. Dobra, jasne, że tak. Znowu szukamy klucza. Dziwne, nie? Dawno nie szukaliśmy żadnego klucza. Sklękało się C, spoko. Tu nic nie ma. Gro, tu nic nie ma. Marnujesz mój czas. Ale dobra, idziemy tam. Tu jest przejście i słyszę już chyba zielonego skurkowańca, tak mi się zdaje przynajmniej. E, e, zielony skurkowaniec też tam jest. Mówiłem, że tam jest. Widzicie, nie kłamałem was. Ten jeden raz. Nie przyzwyczajajcie się zbytnio. E, no jak ja mam go... Hmm. Tak? A, działa, działa. <laughs> Proszę bardzo. Corner shot. O. Tak bardzo niewidzialny, że aż go trafiłem. Prawie sekretne pomieszczenie, zmarnowana duża apteczka, jakże, gratulacje byku, to było cudowne. W cudowny sposób zmarnowali dużą apteczkę. Mało kto tak potrafi.
A co to za ścinki? Gro? Nie ścinaj mi się w tak brzydki sposób. Wow! Fuck it! Aha, jeszcze... Kurwa, no zajebiście. Zajebioza. Gro, co to za ohydne ścinki? Będziesz tak klatkować, to ci jebnę. Teraz ile to tych klatek jest? siedemnaście, seriously? No sorry, ale przecież mam wszystko. Dobra, liczmy na to, że się to jakoś ten i tak dalej odblokuje. Widzę cię! A w ogóle to tego Ank widziałem już właśnie wcześniej. Więc tak się trzeba było tutaj dostać. Czy jednak żadnego sekretu nie pominąłem, po prostu trzeba było dalej pójść w grze. Proste i logiczne. Mmm, jaki szlaczek. Na pewno nie ma tu żadnej pułapki. Na pewno. Dobra, właśnie tu. Uuu, dziura w ziemi, dziura w ziemi, dziura w ziemi. Uuu, what the... Wielka dziurocha, okej, nie, ale, za, ale... Wait, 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 fuck it. Fuck off. O, ho, halleluja. Ła! Nie. Oni wcale nie chcieli mnie wepchnąć w tę cholerną pułapkę. Nie, to nawet, to nawet im przez myśl nie przeszło. Ała, sześć punktów H P. Wow! Serio? Seriously? Dobra, pieprzyć to. Replay. No, zapraszam. To już nie jest wam tak do śmiechu, co? Już, nie, już, już się tak nie śmiejecie, już, już. O, o, dobra, nieważne, nie, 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 nie. Ja, ja nic nie mówiłem. Kto się śmieje, kto się śmieje ostatni. Ała, ała, ała. A idźcie w pizdu. Ciekawe, czy wyjdę na tym lepiej niż... Wow, nie, nie wyjdę na tym lepiej. Kurde, czemu ja tu tak lamię? Dobra. Granat wam w odbyt. Nie, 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 nie. O, Jesus. Odrobina perswazji tutaj chyba nie zaszkodzi. Ej, a czy wy nie mogłybyście się... You know? I tak dalej. No nie, no jakie cholery. Nimo tak. Nimo! Zabijam was wszystkich. I mean it! One minute.
Dobra, któraś padła przynajmniej. Ależ one mocno biją tymi swoimi nóżkami przyczepionymi do tych tyłków. Ech, nie, ale zaraz. Wait. Ja was zabijam, wy mnie nie, okej? Mamy taki układ. O, a, da się? Da się. Dobra, więc weźmy zdrowie, skoro dają. Lol. Nie! Nie, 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 nie. A jeśli ja się nie zgadzam... Gro. Załóżmy, że ta żabka tego nie przeżyła, okej? Wątpię, żeby mogła to przeżyć. Dobra, ale czy tędy mogę coś... Hmm, jakie ładne malowanie ścian. No dobra, może spróbujemy przejść przez te drzwi. Jej, udało się. Jeju, to jest jakaś komnata i tu będzie jakieś wielkie boom i w ogóle efekty specjalne i... Mówiłem, no, ten wielki kutach z ziemi. Drogi budynku, za dużo wiagry. <laughs> Za dużo wiagry. Okej. Nie ma sprawy. Mm, I have bad feelings about this one. Dobrze, że sami nie są na środku. Bo by znalazł szczęście w swoim życiu. A to antena jakaś. O kurwa. Jaki ping. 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 Co ja przyzwałem? Bo chyba nie tak, chyba nie kosmiczną taksówkę. Dobra, łyczek herbatki na pokrzepienie serca i ducha. A tu taki kosmiczny odpowiednik zero siedemset się załącza. Dobra, może jakaś analiza, cokolwiek. Uwierz, ten obelisk to chyba wielki przekaźnik. Sądzę, że wezwaliśmy właśnie coś z głębokiego kosmosu. Nie jestem jeszcze pewien, ale założę się, że cokolwiek to było, zjawi się koło wielkiej piramidy. Powinieneś tam być, gdy to się stanie. Eee, komputerze, czy ty, kurwa, sam siebie słyszysz? Czy ty sam siebie czytasz? Jak coś dużego, prosto z kosmosu... Znaczy... No, chociaż zasadniczo. Dobra, cokolwiek się tu dzieje, ja się zapisałem, nie ma sprawy. What the fuck? Ej, ale ja miałem być bezpiecznie zapisany. Wait, kurwa. No zajebiście. Tak bardzo widzę tę swoją wygraną teraz, że, że normalnie to, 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 to bez dwóch zdań. Dobra. Szłam jestem hardcorem.
Dobra, ten, ten padł, potencjalnie przynajmniej. Ale z tego zielonego gnoja trzeba jeszcze się pozbyć. A, da się, da się. Kurde, jaka ozdobna antena. Właściwie to trochę podobna do tych takich anten, wiecie, od C B Radia w aut w samochodach, tylko że te od C B Radia są dwa razy większe. Nie wiem, jak można coś takiego wozić na dachu. Ale pewnie służy do tego samego w każdym razie. Hopsa, hopsa, hopsa. Wow! Ej, dobra, bez kitu, ja chcę się tam dostać. Gro, masz mi to umożliwić. Hmm. Hmm. A mogę się wrócić? Patrzcie, mogę. Wait. No to jest jakieś ukryte chuj mój czy coś. Nie no, tam raczej nie mam zeskoczyć. Hmm. Hmm. Dobra, dla pewności zeskoczę. Geronimo! <laughs> No i widzicie? I powiedzcie mi, że odrobina odwagi nie jest czasem w życiu potrzebna. Man, you got a big cojones. Wow! Spokojnie, te. A, to po to było. Dobre, dużo dobre. A i teraz mogę sobie przy okazji zdrówka podnieść. Zajebioza. Będę mógł cokolwiek komukolwiek zrobić. No, swoją drogą to miłe, że to wszystko jest tak ładnie pootwierane przed, przede mną i w ogóle. Otwarte na mnie. Widzicie, ludziska, tak się znajduje sekrety, tak. Ewentualnie coś w tej wodzie może być. Poza tym, że piranie. To to w ogóle jakiś płyn chłodzący ma być? Lepiej, żeby nie, bo mi jaja odmarzną. Takie wielkie, które pozwoliły mi znaleźć sekret tutaj. Dobra. Wow, ale jestem zajebisty, wskoczyłem tutaj. Dobra, pewnie jak to podniosę, to się rzuci na mnie jakaś horda pod... Starożytny papirus do podcierania tyłkensa. Ten papirus mówi o świętych ogrodach znajdujących się w Tebach. Święte ogrody to wiele ogrodów połączonych ze sobą. Starożytni Egipcjanie oddawali tu cześć swoim bogom. To miejsce jest trochę dziwne. Wielu archeologów stwierdziło, że to miejsce, w którym nic nie jest tym, co im się wydaje. Nie masz czasu i powodu, by go szukać. Lepiej iść od razu do Wielkiej Piramidy. Chętnie!
O, okej. Nie, to nie jest żadna sugestia ze strony gry, że tak graczu coś ci zaraz będzie groziło. Prawdopodobnie naślę na ciebie wielkiego skurwiela, chcącego rozszarpać cię na strzępy, któremu ty ledwo dorastasz do małego palca u stopy. Nie, nie, to, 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 to nic. To, tak, tylko profilaktycznie dają mi masę uzbrojenia i zdrowia i w ogóle specjalnie rozłożyli wszystko tak, żebym zapierdzielał jak głupi po całym pomieszczeniu, zamiast zebrać wszystko w jednym miejscu. Proste. Ech. Byku, skończyłeś już gadać? Nie. Ale byku, może byś skończył i zaczął coś? Nie. Ale by... Ach. Nieważne. <laughs> Dobra, weźmy jeszcze to. Pięknie. Jeszcze to. Teraz się zapiszmy i... Zapiszmy się też twardo pod tytułem potencjalny... Potencja... Boss. O, tak się zapiszemy. Tak, to był mój gwizd. Eee, wiecie co, mam złe przeczucia. No tak, tak, wielka piramida, statek, to już wiemy. Aha, cztery klucze. W czterech ołtarzach. Ludzie, czy wy, czy wy macie pojęcie, czy wy to, nie, inaczej, czy wy macie to samo przeczucie co ja? Mimo tego, że oczywiście mamy dwieście pancerza i sto helda. Przecież to zniknie normalnie, się rozejdzie szybciej niż, niż ciepłe bułeczki, kurde. W zimny, zimowy dzień. Dobra, i tak tam whopsam. Specjalnie dla was. Zresztą. Z takim uzbrojeniem, jakie mi gra tu fundnęła, to... Przecież nic mi nie grozi. Jestem, jestem perfekcyjnie bezpieczny. Przecież przydałby się jakiś czołg. Ciekawe, czy czołg mógłby się oprzeć tym kulom. Fajnie by było do czołgu postrzelać tymi kulami. Jestem za. Dobra, jakiś zapis. Wow, what the fuck? Dobra, możecie mnie nie atakować ze wszystkich stron, proszę. Znaczy nie, dobra, atakujcie. Zmieniłem zdanie. Byku, jesteś niezdecydowany jak kobieta. Skąd wiecie, może jestem kobietą, haha. Aaaa! Zabiję was. Na pewno. Kiedyś. Ustawię się w kolejce. Dobra, teraz być może... Nie! Tylko nie oni. Nie! Na drących mordę skurkowańców nie wyrażam zgody. Kurwa, zmarnowałem pocisk. I drugi. Coś do mnie strzela.
Niech to szlak. Dobra, to wyszło. Jeszcze tamtego trzeba dobić. Dobra, priorytet wiadomo na krzykaczy. Jak zwykle, kurwa! Nie, ale nie! Hmm, prosto w twarz, co? Fuck you! Co, i za każdym podniesionym anchem tak będzie? Serio? Może jakąś szansę byście mi dali? No nie! Czy zaraz, kurde, piumnę. Tak. Czemu mam wrażenie, że zaraz ten większy, ten czerwony bydlak się... O właśnie. Tak, bo go trochę słyszałem, co nie? I tak, tak. Ło, on jest szybszy niż bym się spodziewał. Wow, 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 wow. Dobra. Szło ci w oko. A? Dobra, tylko trochę mam mało H P, ale to nic. I tak się zapiszę, bo jestem, wiecie, szalony. I'm crazy. Dobra. Gimme more! <laughs> A, pancerzyk. Oczywiście ja mówiłem o helcie, a nie o przeciwnikach. A ja tylko o helcie i o pancerzu ewentualnie. No, ewentualnie amunicja, ale nie o przeciwnikach. Nie, nie miałem na myśli przeciwników. Hmm. What the? Ej, ej, spokojnie, ziomuś. Ej, ale możemy się dogadać, serio. Nie w tym życiu, ale widzisz, już umarłeś, teraz się możemy dogadać. A, da się, da się. Uuu. Czyżbym słyszał? Chyba słyszałem koteczka. Brzydki koteczek. Wybitnie brzydki koteczek. Ej, ale to miały być cztery takie klucze, a na razie tylko jeden mam. Jakby, więc... Um, trochę mi się liczby nie zgadzają. Ale to nic, chyba zabiłem koteczka. Dobra, umieśćmy to tutaj. Albo tutaj. Albo tu. No to w takim razie tu. Three more to go. What the? Nie, nie. Seriously? O kurde. Nie, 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 nie. Spieprzaj. Skądkolwiek biegniesz, spieprzaj. Ja go słyszę, ale go nie widzę. Chyba nie lubię tego stanu rzeczy, mimo wszystko.
A i mam przy okazji wrażenie, że mi się amunicja kończy. Nie wiem, takie przeczucie jakieś wewnętrzne. Dobra, zapis. A, klucz. Wow, to był błąd. Też tak czujecie? O kurwa. Tak bardzo bez szans. Nie, ale fuck it! Nie, to, to nie wyjdzie, no nie, nie, to nie, to, to... Mówiąc szczerze, to nie ma prawa wyjść. Ale dobra, jest szansa, e, znaczy... Kurwa, zaraz. Nie, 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 to troszeczkę nie, to nie, nie zadziałało tak jak miało. Ale spoko, mam plan. Pozbieram najpierw całe życie, które tutaj mi rzucają. A dopiero później podniosę ten cały klucz, czy tam co tam. No, to chyba będzie dobry pomysł. Chyba trzeba będzie też troszeczkę bardziej stanowczo operować tym działem, wiecie? Dobra. A jeszcze troszeczkę pancerzyka. Dobrze. Dobrze. Very goody. Podnosimy to. Tamten już zdech. Nie, spierdziel się. Spadaj na ryj. No nie wiem, w którego celować. To jest chamstwo we państwie i okolicach. Ała. Czy musicie tak napierdalać od bladego świtu? A, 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 da się, da się. Dobra, szanić to. Fuck, nie trafiłem. Ho, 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 ho. To było dobre. Nie, nie będę marnował amunicji aż tak wyraźnie. To jest tak, że jak gra się orientuje, że mam za dużo amunicji, to się mści później, serio. Znaczy to, to, to tak może nie wygląda na pierwszy rzut oka, ale to, to, to tak jest. Fuck. Taka prośba natury organizacyjnej. Najpierw się pojawcie wszyscy, a później do mnie zacznijcie strzelać, dobra? Odrobina współpracy. Ała. Dobra, czekajcie, mam plan. Nie! Kurwa.
Gdzie one się pojawiają? Picze! Kutafony! Wszędzie, w pizdu. Najlepiej tak. Pewnie, do jasnej dupy. Pewnie, pojawcie się w pizdu wszędzie. Też myślę, że to najlepsze wyjście. Stąd też. Najgorzej, że przed tymi jaszczurami nie ma ucieczki jakby trochę. Jak już widzą, to trafiają. Poza tym wtedy się robi czerwony ekran, nie wiecie, to jest takie trochę stresujące, nie? Hmm. No wiadomo, jeszcze są szkielety do tego wszystkiego, żeby nie było za nudno. Dobra. Wygląda na to, że sytuacja chwilowo opanowana. Dobra. Zostanę chyba królem skorpionów w tym odcinku. Król skorpion, kurde. Nie, ale nie, panowie i panie tam. Nie, nie, nie piskać. Pięknie. To jeszcze na ostrzał. Ja wiem niby, że niegrzecznie jest strzelać w plecy, ale czy grzecznie jest się pojawiać, kurwa, wszędzie? On mnie, on mnie bił, ja go ubiłem mocniej. Hmm. Hmm. Jeszcze ich słyszę. Ale to chyba akurat nikogo nie dziwi, co? Dobra, jest jakiś... Są jakieś perspektywy już teraz życiowe. Wow, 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 wow. Wal się. Wal się. Nie, albo skończcie, albo nie zaczynajcie po prostu. Ty tu jesteś. Dobra, git. Ale słyszałem jeszcze jednego. <clears throat> Dobra, spróbujmy umieścić jeszcze jeden właśnie ten klucz na miejscu. Później a, przyjąć na klatek kolejną falę przeciwników. A już następne dwa klucze przyjmiemy, znajdziemy i przyjmiemy w następnym odcinku już. Myślę, że to będzie w miarę dobry pomysł. Okej. Okej. Milusio. Trochę wkurzająca jest w tej chwili ta plansza. No bo wiecie, trzeba dużo latać, szukać jakichś znajdziek, co nie? Teraz po prostu, nie wiem, jakieś małe, krótkie pomieszczonko przed wielkim finałem, ale cóż. Tak już jest. W życiu czasem też. Dobra ludziska, myślę, że na tę chwilę to wszystko, także dziękuję wam za uwagę, zapraszam na następny odcinek. Jeżeli się wam podobało, to oczywiście dajcie mi znać w jakikolwiek uznawany przez was sposób. No i co, do zobaczenia. Pa, pa.